Siema wszystkim, z tej strony Jacek sześć siedem dwa i gramy w Unturned. No ostatnio skończyliśmy tu i spróbujemy przetrwać. A, ej, zobaczcie na, te, na mój wskaźnik wody. Ten niebieski. On jest prawie na wyczerpaniu, a ja kurde jestem przy wodzie, no. No. No i co mam zrobić? No, w tym odcinku to będzie trochę nocy. No dobra, to co mamy na sobie? Dupę, nie wiem. Słyszałem potwora. <laughs> Ojej. E, zakończ noc, co? Nienawidzę cię, księżycu. Nie zakończysz dla mnie nocy. A mam dwadzieścia trzy subskrypcje dzięki tobie. Mm. Mamy miasto idiotów. No dobra, miasto zombie, co ja gadam. Mm. Gadam, bo gadam. Dobra. Spróbujmy przejść przez piekła lodu. W poprzednim odcinku Unturned... Yy, nie chodzi mi o poprzedni odcinek, tylko poprzedni odcinek, kiedy tam się akurat pistolet skończył. Satańsko. I, te, i okazało się, że drugi pistolet sam ze siebie już był kurde pusty. I był mały fail. Można powiedzieć. Był mały fail. No dobra, to nie był mały fail, tylko duży fail. A przez to, że jest noc, ja za dobrze tu kurde nie widzę. Czekaj, a czy ja mam latarkę w ogóle jakąś? Nie, w dupę. Po co mi latarka? Nie mogę skakać. W dupę. Nie wiem czemu, ale spacja mi się rozdupcyła. Yy, mogę, mogę być w komputeroniku. O, dobra. Tu widzę, że są zombiaki. Yy, w poprzednim odcinku byliśmy w komputeroniku i w nim nic nie było. O, drugie widły, ale ja już mam widły. No i najlepiej się ukryć na samej górze, czyli na dachu. I, i trochę poczekać.
No za ładnie to nie jest, jak chodzi o, jak chodzi o nas, nasze przeżycia. Nie no, nie lubmy hałasu, bo jeszcze zombie usłyszą i przyjdą. A my byśmy tego nie chcieli. Hmm. Nie mogę skakać. Więc małe... Więc trochę do dupy. Wy możecie dobrze widzieć, ale ja, ale ja za dobrze nie widzę. Jezu, nawet latarki żadnej nie mam. Kurde. Nie wiem, czy ja w jakimś z odcinków znalazłem latarkę, ale pewnie jej nie wziąłem, bo ja taki głupi myślałem, że noc będzie widoczna tak jak w Minecrafcie, bo w Minecrafcie widzi się w nocy. A tutaj, kurde, prawie że wcale ja nie widzę. Więc do dupy. Zegar! Aha, dwunasta w nocy, fajnie. Mm. Ja chcę do klopa. Wypuszczę na was kepsa. No w poprzednim odcinku byliśmy w szpitalu. I tam właśnie zaatakowała nas, nie wiem, z pięciu zombiaków. A mi akurat się, kurde, skończył pistolet. Więc za miło to nie jest. Ale próbujemy przeżyć. Mamy osiemdziesiąt H P. Nie jest najgorzej. Ty, może w tym domu będzie jakaś latarka.
Już do Jacka.
Mamy tam taksi.
Tu siedzieć.
Tam mamy tak. O, zombiak. Tu mamy zombiaka. Ale może on nas nie zauważy. Nie no, on na pewno nas zauważy, więc od razu... Bijatyka! No dobra, udało się go załatwić. No i, no i, kole, no i kolejna rzecz, do której już się przyzwyczailiśmy. Czyli łazienka bez klopa. No Jezu, co to byli za ludzie, żeby... To, to oni, kurde, nie wiem. Cały czas oni to by sobie trzymali. Nie poszli zrobić dwójkę albo... Uuuu! No witam. Co to jest? Pokaz okisty chyba. Dobra, to łopatę tu dam.
Pałka sokisty zamiast tego. I mamy pałkę sokisty. Ale serio, może tu, może tu znajdziemy jakąś latarkę. Bo serio by się latarka przydała. Ale mamy jakiś batonik. A nie, to chyba kukurydza była. Ja sam już nie widzę nic prawie, że. Na drugim piętrze coś może być ciekawego. Ubrania. Jakie też się mogą przydać. Yy, młotek. Czemu by nie? A potem, jaki ja smercz ze sobą wziąłem? A później, kurde, ten smercz mi się przydał. Czekaj, ja chyba tego nie wziąłem. No nie wziąłem. To może być czymś potrzebne. Ja nawet nie wiem, co ja biorę. Tu jest tak... Uuu! Pistolecik z tłumikiem. I pałka, ale pałkę już my mamy. Yy, Okej, pistolecik z tłumikiem. Gdzie on jest? Gdzie on, kur... Wziąłem go w ogóle? No wziąłem. To gdzie on jest? <laughs> Czekaj, to, to co ja w końcu go wziąłem? Nie, no go nie ma tu. Aha. Nie wiem, to mogło być coś innego niż pistolecik z tłumikiem. A serio, ja chciałem ten pistolecik z tłumikiem. Bo pistolet z tłumikiem, on jest bardzo cichy. Można, za, można, można strzelać po cichu. Inne zombiaki z otoczenia się nie skapną. Bo tłumik robi tak, że to jest... To już mam. Tego nie mam. Kurde, pić mi się chce. W tej grze chyba się nie da zginąć z pragnienia. Czekaj, ja, a ja mam wodę jakąś? Nie mam. Trzeba będzie znaleźć jakąś wodę. Woda! Albo latarka lepiej. Żeby widzieć woda. A serio, ja ledwo co widzę. Ja nie mogę. O, kolejna lornetka. Okej, niech będzie. Chyba teraz idziemy na ostatnie piętro. No chyba jo. Dach. Na dachu coś będzie? Nie kurde. Pusto. O, już tam widzę, że się dzień robi. No dzięki Bogu. Będzie mniej tych zombiaków i będę chociaż coś widział. No chyba, że mi się... Nie no, powinien tam już robić się ten. A gdzie jest księżyc?
Nie, widać, że księżyc już idzie tam. To słońce już jest... No, no to zapalę, nie wiem. Za jedną minutę chyba. Bo widzicie, że księżyc idzie na dół. No. Tak powolutku on idzie na dół. Y Okej, tędy. Serio, tu jest tak ciemno, że ja ledwo co kurde widzę. Chyba już nawet wiem, jak nazwać ten film. Cool. Caki, piep. Wow! Co mnie zabiło? Co mnie zabiło? Co mnie zabiło? Aha! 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 Zabiły mnie drzwi. Żadnego zombiaka nie było przecież w pobliżu. Aha! Drzwi mnie zabiły, ale fail. Mm. Jaki fail! <laughs> Jezu, drzwi mnie zabiły, no. Ja nie mogę. Jaki fail. Jezu. Mm. Jaki fail. A teraz muszę iść po te rzeczy. Jezu, same dobre rzeczy. Ale serio, jaki fail. Matko. Same dobre rzeczy miałem. Jezu. Ja nie mogę, zabiły mnie drzwi. <laughs> Jaki fail. Jaki fail. Jaki fail. Drzwi mnie zabiły. E, ale ej, ja miałem jakieś osiemdziesiąt H P. Albo mniej, siedemdziesiąt. I mnie drzwi zabiły. Na jednego hita. O lol. Aha, to jest, już koniec mapy? Jep, koniec mapy, bo niewidzialna ściana. No dobra, to do kolejnego odcinka, nie? Bo mamy jeszcze parę minut nagrywania, ale ja muszę przeżyć ten fail, więc pa.